Cześć, witajcie na kanale C T G T V. Jak wiadomo, ja jestem Paweł. Nie, nie jestem Paweł.
A ja Jacek?
Nie, jestem nie Paweł.
A ja nie jestem Jacek.
A mamy dla was dzisiaj nie lada gratkę, bo omówimy dzisiaj walutę południowoamerykańską centavo. Zapraszamy. A tak na poważnie będzie to Warm Audio Centavo, czyli najświeższa inkarnacja klona Centaura wyprodukowana przez Warm Audio w takim pięknym, prawdziwym jak oryginał pudełeczku. Zaraz zobaczycie zbliżenia tego urządzenia. No także co? Jedziemy.
Zanim przejdziemy do tego, co tygryski lubią najbardziej, zacznijmy od małej lekcji historii. Klon Centaur to efekt typu overdrive zaprojektowany przez amerykańskiego inżyniera o imieniu Bill Finnegan. Efekt ten był produkowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące osiem i jego zadaniem było odwzorowanie brzmienia mocno rozkręconego wzmacniacza lampowego, takiego wiecie, pełnego w harmoniczne. Łącznie w tych latach zostało wyprodukowanych około ośmiu tysięcy egzemplarzy.
W związku z tym, że było ich tak mało, cieszyły się one ogromną popularnością, bo korzystał z nich na przykład, czy korzysta dalej, John Mayer, yy, Josh Homme i jeszcze jakieś tam super, hiper gwiazdy i ten efekt został jakby legendarny. W związku z tym, że zapotrzebowanie na te kostki było tak ogromne i ceny, on kosztował chyba na początku dwieście dolarów, czy nawet mniej, i ceny bardzo urosły, bo było ich tylko osiem tysięcy, no to co? No to Bill Finnegan postanowił doprodukować kolejnych, kolejne klony, ale nie były to już klony Centaury, tylko to się nazywało klon K T R i kosztował mniej w porównaniu do tych starych, ale też około trzystu dolarów zdaje się.
Tak. Z tego, co czytałem jeszcze, że ci się tak wtrącę, to chodziło też o to, że ta nowsza wersja była, była zmieniona i Finnegan zmienił ją dlatego, że była łatwiejsza w produkcji i tańsza w produkcji.
Mhm. Zmieniła się trochę. Mhm. Mhm. Tam chodziły jakieś diody germanowe.
Tak.
No, takie tam szczególaski. Skoro już wiemy, czym charakteryzuje się oryginał, przyszedł czas na gwiazdę naszego odcinka, czyli Centavo. Cytując samego producenta, jest to oferująca najwyższej jakości komponenty wierna kopia Centaura. Zaczynając od wzmacniaczy operacyjnych przez zastosowane diody i regulatory napięcia, a na aspektach wizualnych kończąc. Złotą, choć skromną obudowę zdobią z wierzchu trzy potencjometry, gain, treble oraz output. Jest oczywiście foot switch, dioda informująca o uruchomieniu efektu i standardowe gniazdo zasilania. Z rzeczy wartych uwagi, gniazda umieszczone na górze, co nie jest bez znaczenia, zwłaszcza przy obudowie tych gabarytów, oraz przełącznik mod, który pozwala na wydobycie pełniejszego dołu z efektu. Istnieje też opcja zasilania kostki przy pomocy baterii.
Specyfikację już znacie, wiecie co to jest, więc teraz zapraszamy na kręcenie gałami.
Żeby pokazać Wam jak największą głębię możliwości, zaprezentujemy Wam Centavo na trzech różnych gitarach. Będzie to Kramer, będzie, czyli Les Paul, będzie to Jet, czyli Stratocaster i będzie to V G S, czyli powiedzmy, że Super Strat. Mam nadzieję, że sobie wyrobicie zdanie na temat brzmień, które oferuje Centavo.
Ale czymże byłby test overdrive'a, szczególnie w naszym przypadku i jeszcze tym bardziej takiego pięknego i vintage'owego, bez sprawdzenia go jako dopałki i to innego klasyka, więc teraz posłuchajcie, jak Centavo poradzi sobie z depaleniem pięć jeden pięć zero.
Czas na podsumowanie. No słuchajcie, no kto wie, ten wie, a pewnie większość z was wie, że klon Centaur na rynku yy, wtórnym kosztuje teraz około czterdzieści tysięcy złotych.
Kto wie, ten wie.
<laughs>
Ja ostatnio gdzieś widziałem.
Już za więcej?
Za więcej, no. Ostatnio gdzieś widziałem.
To, to zapomniałem dać w Polsce czterdzieści tysięcy, no.
Tak, w Polsce. Um, któryś tam youtuber anglojęzyczny, nie pamiętam który, kupił od pana J H S jakąś jedną z pierwszych, jednego z pierwszych wypustów
Aha, kupił.
Mhm. Za ile? Bo tam był...
I tam było napisane pół miliona dolarów.
Tak, bo on go wystawił najpierw za milion i kupił go za pół miliona i miał go dowieść osobiście do, do nowego właściciela. Czyli kupił go ktoś, no wiesz, ale film był pewnie jakiś.
No raczej, raczej, raczej go kupił. Tak, oczywiście, że był film, nie?
A, no to nie, to ściema, nie?
No wiadomo.
Wiesz, oczywiście wiadomo, że telewizja kłamie, YouTube też kłamie, więc to pewnie ściema. No ale oczywiście, no powiedzmy, że za czterdzieści tysięcy złotych możecie kupić oryginalnego klona tam z, powiedzmy z połowy lat dziewięćdziesiątych, czy tam z początku lat dwutysięcznych.
Dwutysięczny. Mhm.
No i
Albo czterdzieści takich.
no i słuchajcie, no, no, no kto choć trochę liznął cokolwiek albo kiedykolwiek otwierał y, efekty gitarowe, no to wie, że w tym, w tym efekcie nie ma jakiejś magii. To jest płytka i trochę elementów elektronicznych y, lepszej lub gorszej jakości, y, więc te <laughs> ceny za klona Centaura są wesołe i tu nawet no, i śmieszne. I nic, nic tu więcej nie będę komentował. Yy, Przez wiele lat od zakończenia produkcji, powiedzmy oryginału, czy już w trakcie, nawet nie wiem, powstało bardzo dużo efektów, które skopiowały to, no bo to nie jest żadna, kopiowanie efektów to nie jest żadna magia, po prostu bierze się płytkę i się to kopiuje, co tam jest na tej płytce. I powstało bardzo dużo tych efektów. Jest na przykład Wampler Tumnus, jest na przykład Electro-Harmonix Soul Food, jest, co tam jeszcze było? Archer, tylko nie pamiętam, jak się ta firma nazywa, J, nieważne. Jest cała gama tych kostek, na pewno możecie sobie...
Archer to nie jest E Q D?
Nie, nie, nie. J-Rocket, coś takiego.
A, okej, dobra. No.
J-Rocket. Jest bardzo dużo efektów, które bazują na oryginalnym układzie klona i znajdziecie w sieci pełno porównań nawet oryginałów do, tej, do tych różnych kostek. I tak samo ja się trochę, no, z, z wiadomych względów nie mamy klona Centaura u siebie, bo on <laughs> kosztuje więcej niż cały nasz sprzęt i tyle co moje auto. Yy, więc jest to jest mi to absolutnie zbędny ta kostka. Niedługo pewnie będzie można kupić za niego kawalerkę w Warszawie.
Hmm.
Ale doszkoliłem się, posłuchałem sobie porównań jakichś testów yy, na YouTube. Yy, no i co wam powiem? No, stawiając klona obok tego, bo słyszałem, ustawiając gały identycznie, jest różnica. Ale różnica jest taka, że skręcasz treble o milimetr i jest już to samo. <laughs> Jest taka różnica między tymi dwoma efektami, więc zasadniczo jeżeli yy, chcecie mieć oryginalnego klona, a was nie stać, jak w większości pewnie, Centavo po pierwsze wygląda jak klon, więc jak chcielibyście mieć oryginał, możecie zedrzeć sobie ten lakier.
Okej.
Oryginalny klon jest yy, metal taki pierwszy jest, yy, jak nie był złoty, był taki szary po prostu jak, blacha, jak metal.
Tak, no, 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 no. Nie był złoty, był taki...
I sobie tu nakleić klon Centaur, czy tam Centaur chyba był w oryginale i będziecie mieli jak oryginał, nie? Także w ogóle wypas.
Yy,
Jeżeli nie przeszk- nie przeszkadza wam to, że obudowa wygląda troszeczkę inaczej, to, to jest taka złota, skromna.
no, znaczy, no, wygląda prawie tak samo, nie?
No tak, no bardziej mi chodziło o to, że masz inny napis.
Aha, no to możesz sobie, no dokładnie. Jeżeli szukacie czegoś, co wygląda jak klon, no to Centavo spełni wasze oczekiwania w dwustu procentach, bo ciężko mi się przyznać, nawet mi się spodobał. A to rzadko się zdarza w kwestii overdrive'u, bo trochę tego przerzucamy i fajnie, i fajnie to gadam.
No. W pewnym momencie po przerzuceniu takiej ilości przesterów już nic nie robi na tobie wrażenia i nic się nie podoba, więc jak się zdarzy coś, co y, zrobi na nas wrażenie, to już jest, to już jest dobrze, to już jest fajnie.
Tak. No. To już jest fajnie, fajnie, jak to tu mówiłeś, ten środek?
No jest taki honky.
Honky, honky ton.
Honky tone.
Fajnie robi taki niski, niski taki środeczek, taki fajnie to bardzo się gra i no i pewnie dlatego tyle ludzi używa tego efektu, nie?
No bardzo możliwe, nie? No jakby środkowe pasmo jest najważniejszym pasmem, więc w gitarze elektrycznej mam na myśli, bo się ładnie przebija, więc prawdopodobnie dlatego zrobił taką furorę, nie?
Bo
No nie wiem, czy to brzmi jak rozkręcony wzmacniacz lampowy. Już kiedyś mieliśmy taki efekt, co miał tak brzmieć. Ale nawet jeżeli tak nie brzmi, to brzmi dobrze, więc ja bym się tam specjalnie nie czepiał, czy to brzmi jak lampa rozkręcona, czy nie.
no, to już każdy overdrive to ma być jak brzmieć jak lampa, nie?
Tak, tak, no.
No. Więc jeżeli podoba wam się Centavo, podoba wam się brzmienie i szukacie czegoś, co wygląda jak klon, no to jak najbardziej możecie zainwestować w tą kostkę, no bo jest, gra dobrze i jest ładna, nie?
Gra dobrze, jest ładna.
I kosztuje czterdzieści razy mniej niż oryginał.
Kosztuje czterdzieści razy mniej niż oryginał, co już jest plusem na wejściu. Nawet bez, bez tego, czy to gra dobrze, czy nie. W porównaniu do oryginału to już jest plus. E, ale y, nie wiem jak tobie, Jacku, ale mi się bardzo spodobało, jak dopalił pięć jeden pięć zero.
A no tak.
Więc oprócz tego, że macie takie, wiecie, vintage drive'y, e, czy nawet clean boosty, bo jak się skręci z gain na zero, to można go wykorzystać jakiego, jako takiego clean boostera, to jeszcze sprawdzi się w bardzo nowoczesnym graniu z bardzo dużą ilością przesteru.
Mhm. Macie vintage modern taki.
Taki vintage modern, no, dokładnie.
Także możemy wam spokojnie polecić, jeżeli chcecie zainwestować kapkę swoich pieniążków w takie oto cudo. Warto.
Jak najbardziej warto.
Dajcie znać oczywiście, która próbka wam się podobała, na której gitarze wam najlepiej zagrało.
I dlaczego to dopalone pięć jeden pięć zero?
<laughs> Ja w sumie nie wiem, co mi się najbardziej spodobało. Gdzie myśmy? Chyba Kramer w ogóle. Aż dziwnie, nie? Tak mam jak takie przebłyski, że Kramer mi chyba najlepiej zagrał z tym.
<clears throat> Bo machoń.
Bo Machoń.
A no właśnie, przecież producent, producent tego efektu twierdzi, że to jest bardzo dobry efekt do odmulenia mahoniowych gitar.
Machoń nie muli. Tak. Albo ciemno brzmiących na humbuckerach.
Albo ciem... Tak, ale to nie było, że ciemno brzmiących, bo mahoniowych, tylko że ciemno brzmiących, bo na humbuckerach albo mahoniowych.
Mahoniowych. Aj, nie czepiaj się.
Nie, no nie czepiam się, przecież to wszystko prawda.
Dobra, już ko- <laughs> kończymy.
Te rozważania. Także napiszcie, która gitara wam najlepiej zagrała z Centavo. A my się z wami żegnamy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie coś po sobie, jakąś łapę w górę.
Ewentualnie dwie w dół.
Subskrypcję oczywiście. I co?
Tak.
Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
C T G T V.
Adios.
Adios.